Witajcie kochani, Wiedźma Aurelia. Jako że wczoraj mieliśmy Międzynarodowy Dzień Portalu Serca, Czakry Serca, napisałam z tej okazji wiersz, żeby uczcić portal serca, a potem powiem chwilkę na ten temat, co myślę na temat serca i powiem też o warsztatach, które zaplanowałam. Światło miłości we mnie wstępuje, rozkrusza wszystko, co mi nie smakuje. Ogrody rozkoszy będą mym domem, wieczność oazą, modlitwą, schronem. Serce z miłości było stworzone, promieniem twórczym energii zagęszczonych, portalem magicznym, mądrością gwiazd licznych, przylądkiem nadziei w dniach szaleństw i brei. To przez ten portal wrócisz do domu, z gwiezdną rodziną wieczności schronu. Połączysz się zacnie ze swoją służbą, by tryskać światłem z aniołem co drużbą, bo miłość lubi tryskać, jak wiecie. W taki przywilej ubrała swe dziecię. Strzela więc życie w pąkach rozkoszy, wykluwa zacnie pamiętnik Akaszy. By pełnią zakończyć cyklu wędrówkę, do piersi matki przytulić główkę, co ziemią zwie się lub nieboskłonem, przybywa więc Eden dokończyć niedokończone. Przypomnieć baśni czar nieskończony, dokończyć właśnie co nieskończone. Dokończyć wszystko sercem skończone, dokończyć romans człowieka z Babilonu prawem odwróconym. Myślę, że portal serca, myślę, że serce zostało stworzone przez zagęszczonych energii miłosnych, zagęszczonych energii twórczych, na których siła stwórcza skupiła swoją uwagę myśli na dłuższy czas. I uważam serce za taki nasz portal, którym możemy komunikować się ze wszystkim, co w nas najlepsze, ze wszystkim, co najlepsze we wszechświecie, z potężną siłą twórczą, dlatego mówi się obecnie, żeby przebywać w swojej przestrzeni serca, żeby po prostu na powrót łączyć się z tym, co najpiękniejsze we wszechświecie, czyli z siłą miłości, siłą miłosną, która nas stworzyła, której jesteśmy częścią i pewne siły może starają się bardzo, żebyśmy o tym zapomnieli, ale oczywiście im się to nie uda, dlatego że łączymy się z tym naszym sercem i tym portalem komunikujemy się z naszymi Z naszymi, że tak powiem, przyszłymi ja tak uważam, z naszymi przyszłymi wersjami już doskonałymi, które pomagają nam w wędrówce, ale o tym kiedy indziej. Chciałabym zaprosić do współpracy. Wymyśliłam takie warsztaty, na których będą odbywać się krótkie przedstawienia o charakterze groteskowym dotyczące naszej wędrówki ziemskiej. Zadaniem tych przedstawień ma być zdjęcie ciężaru takich naszych zmagań, suffering tutaj w ciężkich energiach zagęszczonych i spojrzenie z takiej wyższej perspektywy na to, że jestem tutaj w wędrówce. Chciałabym tymi przedstawieniami zachęcić do tego, żeby używać swojej siły stwórczej w sposób jak najbardziej korzystny dla naszego najwyższego dobra i dla najwyższego dobra Gai i wszystkich zaangażowanych w obecny proces wzniesienia na Ziemi. Chciałabym tymi warsztatami zachęcić do alternatyw dla programów matrixowych, czyli tak jak na przykład mamy Big Pharmę, no to taką alternatywą oczywiście będzie ziołolecznictwo, prawda? Które jest za darmo, które jest naturalne i które zostało usunięte ze względu na to, że ktoś chciał na tym zarobić, prawda? Są inne alternatywne metody leczenia, również oczyszczanie czakr, różne ceremonie uzdrawiające, kryształy i tak dalej, a także zmiana myślenia, nad której ja osobiście najbardziej chciałam się skupić, nad emocjami. Chciałam, żeby te przedstawienia były po prostu takim wstępem zachęcającym do rozważenia naszych emocji jako narzędzi tutaj, którymi się posługujemy w naszej wędrówce ziemskiej i żeby zachęcenie, żeby te emocje obserwować, żeby po prostu im się nie poddawać, żeby nie być tymi emocjami, myślami, tylko żeby tą naszą wyższą jaźnią właściwie używać tych naszych narzędzi ziemskich, prawda? I na tym chciałam się skupić, na tych warsztatach, jako że dwa razy mi to nie wypaliło, no wszechświat mnie cały czas uczy, do 3 razy sztuka. Ja jestem numerologiczną trójką, więc myślę, że właśnie do 3 razy sztuka. I tutaj może być tak, że trafi się ktoś, kto będzie chciał ze mną współpracować na ten kanał, trafi i do mnie się proszę odezwać w takim wypadku na komentarzach i zaplanujemy wspólne po prostu początki Taki jakby, jeśli chodzi o te warsztaty, to miałby być taka inicjatywa, która inspirowałaby innych do oczyszczenia bez leków. Oczywiście, jeżeli ktoś tam sobie swoje sprawy, jeżeli chodzi o medyczne sprawy, to ja się nie wtrącam, ale chciałabym te alternatywy naświetlać, dlatego że my wcale nie musimy żyć tak, jak mamy narzucono od góry. Nie musimy się dalej poddać tym programom, bo jak widać one się nie sprawdzają, więc musimy te alternatywy sami sobie zacząć tworzyć. I ja mam na te warsztaty pomysł, który jest do dopracowania i zapraszam serdecznie do odezwania się do mnie na komentarzach, tak jak powiedziałam. I tutaj, jeżeli chodzi o to serce, o którym powiedziałam, o tej czakrze serca, no to myślę, że to jest teraz najważniejsze, żeby przez ten portal łączyć się z najwyższym dobrem, które dla naszej planety jest teraz najważniejsze, dla naszego własnego uzdrowienia, oczyszczenia, dla kolektywnego po prostu zdjęcia tego ciężaru, ciężkich emocji, depresji i zagubienia. Od czegoś trzeba zacząć. Myślę, że ktoś mi się tutaj odezwie i będziemy mogli rozpocząć współpracę. O czym jeszcze myślałam na tych warsztatach, to o medytacjach i o relaksacjach. Po tym, jak zrobilibyśmy taką grupę wsparcia dla emocji, do opowiedzenia na temat swoich emocji, to chciałabym, żeby potem po prostu się tak uwznioślić tą medytacją, połączyć z najwyższą siłą, która jest w nas, której jesteśmy częścią i z którą się kontaktujemy poprzez portal serca. Także mam też przygotowane wizualizacje, medytacje i może jakiś warsztat terapii zajęciowej, chociaż nie wiem. Chciałabym oczywiście, żeby art miał tutaj też swoje miejsce, ale to wszystko jest, tak jak mówię, do dopracowania. Zapraszam serdecznie do kontaktu i do współpracy. Miłego dnia.